I trafiaj w poprzeczkę. Pięknie, dawaj, druga próba. Dobra, trzecia próba, no, weź trzecią piłkę. On ma dziesięć lat. <laughs> Jak teraz trafi, to idę do domu. Czekaj, właśnie zastanawiam się, czy ubrać też spodenki. Może w sumie ubiorę, no. Bo w sumie nie jest jakoś tak zimno bardzo. Dobra, ubiorę, no. No.
Też mam nagrywać, jak, jak spodnie zdejmuję.
Ja mam, mam dziurawą skarpetkę, kurde.
Czyli chcesz spodenki, tak?
No. Dobra.
Jakie strzały?
No.
Różowe.
No. Tu jeszcze z osą są takie, ale...
Szkoda, że nie, szkoda, że nie czterdzieści siedem, to bym ci pożyczył.
Jaki rozmiar właśnie ty masz? czterdzieści siedem?
Ja mam, ja mam, ja mam czterdzieści dwa, czterdzieści trzy. Dobra.
To kolega wystrzelił. No taki jeden chyba. No.
Będziemy robić po kolei konkurencję. Pierwsze rzuty karne, później będziemy robić na przykład poprzeczki.
Dobra, no.
Nie dość, że... <laughs> A kurde, co? Chciałeś sito i co się nie udało? Musisz potrenować więcej.
Witam, z tej strony Kuba z kanału P N T C M Z Football i ostatnio nagrywaliśmy właśnie z różnymi dzieciakami, ale teraz czas na naprawdę kogoś bardzo dobrego. Jesteśmy oczywiście na Garbarni Kraków i jest z nami dziesięciolatek. Jak się nazywasz? Żółwik. I na tym odcinku spróbujemy zrobić taki sam pojedynek jak, jak wcześniej na przykład z Sewerynem, który był dość e, fajnie i często przez was odtwarzany. Oczywiście zostawcie bardzo dużo łapeczek w górę, subskrybujcie kanał. No i oczywiście jesteśmy na Garbarni nie bez powodu, bo ja tutaj jakby w sumie swoje pierwsze kroki takie piłkarskie stawiałem, no nie, nie profesjonalne, ale <laughs> takie dość mocne, obfite w mocne treningi razem z takim trenerem Stanisławem, który tutaj często nas zmuszał właśnie do takiego biegania ogromnego, <laughs> żeśmy biegali sobie te przekątne. No ale dobra, to nie jest ważne. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, żeby subskrybować i zobaczcie, jak fajnie właśnie wyglądają koszulki nowe Garbarni. Dobra, także my przedłużać nie będziemy. No i w sumie co? Lecimy? Zaczynamy pierwszą konkurencję? Dobra, to jeszcze raz żółwik. I lecimy na tamtą bramkę. Czas na pierwszą konkurencję, na rzuty karne. Każdy z nas ma po trzy strzały. Ty uderzasz mniejszą piłką, ja większą. Zobaczymy, jak ci wyjdzie. Żółwik i lecisz. To będzie naprawdę dobry odcinek. Oglądajcie, bo tutaj bardzo dużo osób mówiło, że to jest najlepsza osoba, która tu gra w ogóle w Akademii. Dobra, a cała Akademia Garbarni liczy ponad trzysta dzieciaków. Dobra.
Dobra, lecimy dalej. Dobra. No dobra, dawaj. Drugie uderzenie.
Trzecie.
A, twoje trzecie, tak. Pięknie. Dobrze, że bramkarz słaby, dobrze, że bramkarz słaby. Dobra, czas na drugą konkurencję. Na początku na rozgrzewkę były rzuty karne. Teraz czas na akcję sam na sam, tylko właśnie z takim ślepym obrońcą, czyli ty będziesz raz bronił, będę ja raz bronił, tylko na takiej zasadzie, że po prostu sobie, wiesz, stoimy, a najważniejsze jest to ostateczne uderzenie na bramkę, dobra? To możesz zaczynać, na spokojnie, dawaj, Franek. No dobrze. Dobra, może mogliśmy zrobić, żeby jednak był ten obrońca. Dobra, pięknie, teraz ja, dawaj.
Ale ślisko.
Dawaj, no. Ajajaj.
A my to.
Pięknie, dobra. A tu jest ciężko. Naprawdę dobrze gra młody. Dobra, trzecie, mamy po trzy. Jak strzelisz, to masz wszystko trafione. Dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Aj, ale przeszło. Czas na trzecią konkurencję teraz. Będziemy mieli ustawione kilka różnych bramek i będziemy na punkty do nich trafiać. Kto zdobędzie więcej punktów. Dobra, Franek?
Dobra.
Dobra, żółwik. Idziemy w tamtym kierunku. Czas na konkurencję numer trzy. Teraz trafiamy do trzech różnych bramek. Na samym początku do tamtej dwie próby, do tamtej dwie próby i do tamtej dwie próby. Zaczynaj pierwszy.
Dobra.
Już sobie przećwiczyliśmy, znaczy Franek sobie poćwiczył, także myślę, że teraz może ci się udać. Dawaj. Pierwsze uderzenie. Staraj się trochę bardziej w prawo, tak ci właśnie mówiłem przedtem. Prawie, dobra, to teraz ja dwa razy do tej bramki tutaj. Dobra, drugie.
Dobra, lecimy następne, do tamtej bramki na środku. Pięknie, dobra. Drugie. Aj, trafię, dobra, teraz ja. Ale to i tak pięknie, że ci się udało trafić, bo to nie jest takie łatwe, jak się wydaje, tak szczerze, żeby to trafić w to. Dobra, no to do małej teraz jeszcze lecimy po dwa razy. Także lecisz do ostatniej bramki, zaczynaj. Dwie próby. Pięknie, dobra. Ja też spróbuję tymi mniejszymi teraz. No może ja spróbuję lewą nogą, o. Nie, no lewą to jest tak ciężko. Dobra, ostatnie i lecimy do głowy. Dobra, nagraj. Dobra, także przechodzimy do następnej konkurencji i tu myślę, że sobie zrobimy jeden na jeden między sobą, dobra? Będziemy się kiwać. Ustawimy sobie takie bramki, albo nawet te małe w sumie mogą być. Strasznie jest zimno. Ale dobra, czas teraz na konkurencję czwartą, jeden na jeden. Będziemy się kiwać i grać do dwóch. Zobaczymy, kto wygra, co? Dobra, to dawaj Marcin, rzuć piłę. Albo pierwszy, no rzuć, dobra, niech Franek, dobra, no rzuć gdzieś, no. I dawaj Franek, zaczynaj. O! Ajajaj. Dobra. jeden zero dla Franka. Gramy do dwóch punktów przewagi. Aj.
Dobra, czas na złotą bramkę. Martin rzuca piłkę i gramy, kto strzeli, wygrywa. Dawaj. Dobra, ale ciężko było. Żółwik. Teraz czas na poprzeczki. Co, Franek, myślisz, że mnie pokonasz?
Spróbuję.
Pokonasz, dawaj, żółwik. Trzeba piąty żółwik na odcinku i trafiaj w poprzeczkę. Pięknie, dawaj, druga próba. Dobra, trzecia próba, no weź trzecią piłkę. <laughs> Jak teraz trafi, to idę do domu. Dobra. Dawaj. Aj. Ale na początku dwie na trzy to było świetne. Mi tak się nie uda, jestem w poprzeczkach słaby ogólnie. Aj, jest, dobra. Aj, nie było. Dobra, daj trzecią. No, nie ma, wygrałeś. Dobra, co byś teraz chciał zrobić? Jakby, co byś odpowiadało, co?
Nie wiem.
W czym mógłbyś mnie pokonać?
Mm.
Dobra, czas na ostatnią konkurencję opartą na slalomie, a następnie uderzeniu. Zaczynamy po prostu. Dobra, Franek, lecisz pierwsza, pierwszą próbę. Pierwsze, pierwsze uderzenie. Dobra. Teraz ja sobie spróbuję. Ja już tak dawno slalomu nie robiłem. Dobra, dawaj, Franek.
Tak!
Dobra.
Dobra, także to byłoby na tyle w tym odcinku. Jeżeli się wam spodobało, pamiętajcie o łapeczce w górę, o subskrypcji. Franek gra naprawdę bardzo dobrze, żółwik. I warto jeszcze powiedzieć, że cała Garbarnia właśnie, gdzie ja też się szkoliłem, ma ponad dwieście właśnie takich dzieciaków, którzy grają naprawdę bardzo dobrze, także polecam nawet się tutaj zapisać. Także oczywiście chciałbym powiedzieć, że właśnie szkolenie tutaj jest bardzo dobre. No i mam nadzieję, że z Garbarnią jeszcze tutaj coś razem będziemy sobie wymyślać podczas tego roku. Także do zobaczenia, pamiętajcie, łapeczka w górę, subskrypcja i wpadajcie jeszcze na mojego Instagrama kubazak podłoga. Cześć. Dobra, cześć.